Dobra, jesteśmy. Jak widzicie, panele stoją. Tu stoi jakiś piec jeszcze. A tu stoi moja pompa. O. Ta tutaj. Ładnie się prezentuje kawał pompy. Wielgachny to jak cholera. No ale to nic. A to pewnie są... Tak, to będzie pewnie moje rusztowanko do tych paneli. Dobra, idziemy. Trzeba zabrać falownik przynajmniej. Słuchajcie, tu jest na wystawce ta moja pompa. Coś takiego będzie. Duże to trochę. W porównaniu z szelką szelka, usiądź tam obok. Coś takiego. Mam nadzieję, że niedługo się pojawi filmik z montażu. Witam wszystkich. Już jak pewnie widzieliście na moim poprzednim filmie, trochę się tu u mnie działo. Czyli się pozmieniało, a mianowicie... Tadam! Nie ma pieca. Kotłownia wstępnie przygotowana, czyli układy powypłukiwane, wszystko wyczyszczone. Podłoga, powiedzmy, w miarę umyta na tyle, ile się dała. Malowanie ścian zostawiam sobie, jak już wszystko mi stąd zniknie, bo boiler też musi wylecieć, no ale na razie potrzebujemy się w czymś myć, więc jeszcze zostaje, ale możliwe, że dzisiaj, na pewno jutro już wyleci, bo mają tu zbiorniki stanąć, więc boiler też będzie trzeba zdemontować. No i to wszystko tutaj jeszcze będzie przerabiane i miejmy nadzieję, że szybko pompa odpali. Jest i pompa. Trzeba rozładować, nie zabić się na śniegu. Jakieś krawężniki przytachałem, żeby na nich stanęła, ale może wykombinujemy coś fajniejszego jeszcze. Kamera poszła, akcja! A widzieliście reklamę teraz tam, co wyszło u mnie, czy nie?
Widzieliśmy.
Tam z, z F-Home'a.
Aha.
I jak wam się podoba?
Nieźle.
Zabawna. To te nóżki to ja sobie dzisiaj na szybko dojadę do Tomka, niech mi dotoczy na poczekaniu. Maznę je sobie tym.
Tu masz nóżkę.
No właśnie, ja potrzebuję te wykręcić i ja sobie do tego dorobię nóżki. Jak mi taką jedną dasz, to ja sobie tu wszystko ładnie dorobię.
Ile ci to zajmie?
No dzisiaj na wieczór.
I to nie ma sensu jej teraz stawiać, nie?
To ustawmy tylko tak i się ją najwyżej jutro postawi, żeby było. Rozstawić to, co trzeba i... No słuchajcie, na razie. E, a wy bierzecie pompę.
No.
Dobra.
No, to dajcie do kotłowni i się rozmraża. Tu jakieś kabelki. Pierdoły. Zobaczymy później, co tam ma w środku. No jest kawał tego urządzenia. Pompa, jak widzieliście, stoi już na dworzu. Chłopaki pojechali, bo jutro przyjadą nam montować i w ogóle. Ale nie zabronili mi otworzyć reszty prezentów, czyli tutaj powinna być cała rozdzielnia wodna do tej pompy, bo przychodzi w zestawie. To zaraz sobie zobaczymy. Otworzę i zrobimy... Zobaczymy, co tam jest w środku. Jak to było w którejś reklamie, pokaż kotku, co masz w środku. Ła! No jest kawał tego sterownika. Tu mamy chyba jakieś czujniczki. Są. Tu jest wyjście do zasilania. Ponieważ to jest monoblok, to jest taki łatwy w montażu, że każdy go może sobie podłączyć, tak? Czyli niepotrzebne są jakieś F-gazy i inne rzeczy. Dostajecie wtyczkę i tą wtyczkę po prostu możecie sobie podpiąć pod siłę i to powinno działać. I tutaj gdzieś będzie na pewno od spodu wejście z pompy ciepła. Specjalna wtyczka, tu widzicie? Taka wtyczka wychodzi z pompy ciepła. Ją podpinacie, podpinacie to do prądu i pompa powinna zacząć działać. No oczywiście jeszcze trzeba tutaj część instalacji wodną spiąć, ale ta instalacja wodna jest już, jest możliwość spięcia jej przez normalnego hydraulika. Niepotrzebny Wam żaden specjalista. Więc tak to wygląda. No jest kawał tego sterownika, tam są jakieś grupy pompowe, coś innego, ale to będziemy już sprawdzać. Podejrzewam, jak chłopaki podjadą, więc wtedy będziemy się bawić. Coś tu jeszcze mamy? O, to jest pewnie sterowniczek defro, którego i tak będę... O, nie lubię tej firmy, jeśli o to chodzi. Chciałbym ją spiąć po Modbusie ze swoim yy, systemem. Tutaj jakiś moduł mamy, chyba internetowy do spięcia. Jakąś obsługą. Rozgałęźnik, to pewnie na wyświetlacz na ten zasilacz. No i to Ethernet. Dobra, czyli jutro będziemy się z tym bawić.
Ten jest kwadratowy? Nie wiem. Wygląda trochę na kwadrat. Ten wygląda na okrągły. E, on jest niższy niż się wydawało. Na szczęście. To sporo niższy. Bo ile? Nie ma metra?
Nie wiem, czy nie lepiej będzie nam to wnieść razem z tą paletą i tam dopiero?
No metr sześćdziesiąt jakiś ma. Nie wiem, czy wejdziemy przez drzwi. Folię możemy zostawić, bo to zawsze, żeby się nie porysował, a ten...
A nie jest taki.
Nie, ten myślałem, że będzie wyższy, tak? A tu się okazuje, że on jest dosyć niski, a ten jest kwadrat. Też taki wysoki, czy on jest... No trochę niższy jest, bo tam też jest chyba wypchane, czy...
No, prawie dwa metry.
I to jest ten defroski. Ładny. Ładny, będzie się... Patrz, nawet z pompą się pasuje kolorystycznie. Najbardziej to mnie zastanawia, bo to do tej pompy przyszły te, te obudowy, co ściągaliśmy, tak? Po cholerę oni tam to malowali proszkowo i ten, to zamiast tej obudowy takiej ładnej, co i tak dobili deskami, mogli zrobić te stopki. Udało się to wstępnie ustawić. Słuchajcie, to chyba waży z czterysta kilo, ja nie wiem, w trzech chłopa i ledwo co wtargaliśmy. Tutaj mamy na ciepłą wodę użytkową. Tam jest zestaw tak jakby całych zaworów, wszystkiego co potrzebne, żeby tą pompę uruchomić. I to jest taka pompa, którą nie potrzebujecie gazów, niczego, bo to jest monoblok, czyli z zewnątrz dociągacie to tylko dwa przewody z ciepłą i zimną wodą z tamtej pompy. I to wam wszystko obsługuje. To jest mniej więcej coś na tej zasadzie, co teraz Easy chyba wypuściło yy, pompę, gdzie też dostajecie szafę z zaworami, ze wszystkim i starczy, że tą szafę podłączycie z pompą zwykłą yy, wodą i to wszystko działa. Tu jest podobnie, tylko że nie dostajecie szafy, a taką grupę pompową, czy jakby to nie nazwać, sterownik. I do tego musicie sobie jakiś bufor dołożyć. To jest wygodniejsze, że możecie sobie dołożyć bufor, jaki wam pasuje, a nie musicie dokładać tak jakby takiej szafy stawiać. Czyli ja tu dzięki temu, że ta, ten jest osobny bufor, to mam, będę miał znacznie większy bufor.